Przemku, czemu ten stół jest taki upie?
Wyczyściłem go.
No, dobrze, że już nie mamy tego wjazdu z góry, bo by wszystko było widać. Dzień dobry, dzisiaj zrobimy unboxing Hardenów czwórek. Yy, co mogę powiedzieć? Hardeny cztery są czwartymi Hardenami, które mam. Yy, jeden wspominam bardzo dobrze. Dwójek nienawidziłem, chociaż jak już rozchodziłem, to było lepiej. Yy, trójki kocham. Yy, zobaczymy, jak będzie z czwórkami. Yy, pudełko kompletnie takie same jak we wszystkich Hardenach. Nic nadzwyczajnego. Yy, o, chociaż Hardeny to tam zazwyczaj mają takie same pudełko. Tylko raz jest czarne, raz jest białe. No to co? Otworzymy. I tak. Różowo-niebieska kolorystyka. Yy, Jak widzicie, buty jeszcze dziewicze. Co do samych butów, ja problem z Hardenami czwórkami miałem taki, że nie podobały mi się żadne C W. Pod... Kiedy już miałem kupić te, wyszły Hardeny czwórki w kolorystyce Gwiezdnych Wojen i bardzo lubię Gwiezdne Wojny, ale to C W było tak brzydkie, zresztą jak cała ta kolekcja Gwiezdnych Wojen była tak brzydka, że postanowiłem, że mam to gdzieś i nie kupuję. Przejdźmy do samego buta. Utwardzana guma i naprawdę czuć, że jest twarda. W podeszwie pierwszy raz nie mamy w Hardenach bounce'a, przepraszam, boosta, mamy Light Strike'a. Light Strike'a testowałem już w Next Levelach, byłem bardzo zadowolony. Co do tego, jak on się sprawdzi w Hardenach, zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze, no bo no, w Next Levele bardzo propsowałem i dla mnie te buty są bardzo dobre. Wiem, że nie wszystkim siedzą, ale dla mnie były super. Co do, te, co do reszty buta, to tak. Idąc tropem Hardenów trójek, tutaj na środku mamy gumę ściągającą, która ma trzymać stopę i stabilizować. Nie wiem, w Hardenach trójkach nigdy nic sobie nie zrobiłem. A grałem na dworzu, na hali, na tartanie, na betonie, na tej siatce do gry trzy na trzy, tej plastikowej, co po prostu ci, ci ścina skórę jak żyletka. I naprawdę było fajnie. Co do samych bucików. Przebitek raczej, może jakieś tam przebiteczki wrzucimy, ale czy nie będę wrzucał, bo zatrzymamy to na opis, jak się w nich gra. Yy, są... I to jest małe zdziwko, bo myślałem, że są cięższe niż Hardeny trzy, a są o dziesięć gramów lżejsze. I naprawdę bardzo się zdziwiłem, ponieważ te ważą o szesnaście, ponieważ te ważą czterysta czterdzieści gramów, a Hardeny trójki czterysta pięćdziesiąt sześć. Tak, jestem wybitny z matematyki.
O, jeszcze jedna rzecz, której jestem bardzo zawiedziony. Na zdjęciach te sznurówki nie były niebieskie. Te sznurówki były też takie przechodzące różowe z niebieskim. Przycinające się, to było kozackie. Jestem zawiedziony, ale wreszcie widzę, że Adidas <laughs> rozwiązuje. Każdy, kto miał Hardeny yy, jedynki, Hardeny dwójki, yy, Crazy Explosive'y, powie, że jedynym minusem tych butów jest to, że te sznurówki non-stop się związują. Ja nie wiem, z czego oni je robili, ale to była tragedia. Po prostu, no, Łukasz Jóźwiak, możesz potwierdzić w komentarzu, bo w ostatnim filmie z Przemkiem nie napisałeś tego, co cię prosiłem. A oglądaliśmy ten odcinek razem po Fame M M A. <laughs> Więc mm, te sznurówki były naprawdę straszne. Tutaj widzę, że te sznurówki naprawdę mają fajną fakturę. Nie znam się na materiałach sznurówek. Więc aglety też nie są jakieś świecące, zwykłe, więc żadnych udziwnień na końcach. Co mogę powiedzieć o butach? Wizualnie dla mnie to jest kosa. Yy, to połączenie różowego i niebieskiego to jest Patryk pięć na pięć. Yy, na żywo też wyglądają zdecydowanie lepiej niż na zdjęciach. Yy. A co pan kamerzysta powie o nich?
Kolorystyka mi się w chuj podoba, jest wspaniała, naprawdę. Fajne połączenie kolorów.
Nie przeklinaj.
E, dobrze, przepraszam. E, I no jakby były te sznurówki takie jak mówisz, to już by było po prostu idealne.
No. Kupujesz sobie takie?
Chciałbym zobaczyć inne C W.
C W tych Hardenów, jeśli jakieś, to to moro może? Nie wiem jak to zielone, czy ono serio świeci w ciemności? Ale kto gra po ciemku w butach do kosza? To są buty do gry, nie do skakania po ścianach w ciemności. Chyba że ktoś ich użyje do tego. Jak się nazywa? To łażenie po budynkach.
Parkour?
Słucham? Nie parkour.
Parkour?
Y, urban exploring. <laughs> Chyba że ktoś ich wykorzysta do urban exploringu. No. Więc to jest moje pierwsze wrażenie. Buty. No materiał zdaje się bardzo oddychać. I ja jestem bardzo na nie nahypowany i nie chcę się na nich przejechać, bo byłbym bardzo smutny, gdybym się na nich przejechał. Więc zobaczymy. Jeśli niech tylko utrzymają poziom Hardenów trzy, a wyglądają lepiej, ja będę w pełni zadowolony. I zobaczymy, jak Light Strike sprawuje się zamiast Boosta. Dobra, do zobaczenia.